Zastanawialiście się, ile kosztuje pobyt w szpitalu? Skąd biorą się te koszty i kto je liczy? Ustalaniem wysokości kosztów świadczeń medycznych, czyli tak zwaną taryfikacją, zajmuje się Wydział Taryfikacji. Na jego pracę składa się wiele zadań powierzanych agencji przez Ministerstwo Zdrowia. Każdy z działów w wydziale ma do wykonania swoje własne zadanie, a przy tym każdy z nich musi ze sobą ściśle współpracować. Więcej szczegółów? Poproszę o głos eksperta.
W dziale pozyskiwania danych zajmujemy się zbieraniem oraz weryfikacją danych otrzymanych od szpitali. W dziale statystyki i analiz oraz w dziale raportów przetwarzamy otrzymane dane, rozpoczynając od przygotowania koncepcji prac, poprzez podstawowe statystyki, a na zaawansowanych obliczeniach kończąc. Żeby dobrze wyliczyć koszty świadczenia, należy zebrać wszystkie niezbędne informacje, których agencja nie posiada w swoich zasobach.
Żeby dobrze wyliczyć koszty świadczenia, należy zebrać wszystkie niezbędne informacje, których agencja nie posiada w swoich zasobach. Takimi danymi są koszty świadczeniodawców, koszty leków podawanych pacjentom w trakcie pobytu, koszty wyrobów medycznych zużywanych podczas hospitalizacji, zabiegu, operacji lub zwykłej wizyty, koszty wykonywanych procedur diagnostycznych, całościowe koszty oddziału, koszty pracy bloku operacyjnego i sali zabiegowej, wynagrodzenia personelu medycznego oraz niemedycznego. Można powiedzieć, że proces ustalania taryfy świadczeń składa się z kilku etapów. Ministerstwo Zdrowia wystawia zlecenie agencji, na podstawie którego musi wycenić koszt danego obszaru świadczeń. Zlecenie to wystawiane jest na podstawie planu taryfikacji ustalanego rok wcześniej. Po otrzymaniu takiego zlecenia agencja musi zaplanować proces wyboru świadczeniodawców, którzy przekażą dane. Odbywa się to na przykład na podstawie danych Narodowego Funduszu Zdrowia na temat realizacji świadczeń w konkretnych latach. Dane przekazywane do agencji drogą elektroniczną są zabezpieczone. Pracownicy, przeglądając pliki oraz używając specjalnych programów do sprawdzania poprawności, dokonują weryfikacji oraz ewentualnych poprawek. Po częściowym sprawdzeniu danych analitycy weryfikują je ponownie pod kątem warunków realizacji danego świadczenia. Następnie analizują poszczególne koszty oraz ustalają wysokość należności za wykonaną usługę. Na podstawie przygotowanych wyliczeń sporządza się raport podsumowujący pracę oraz przede wszystkim jaki to będzie miało wpływ na budżet płatnika w przyszłości. Wstępne wyniki oraz założenia konsultowane są ze środowiskiem medycznym.
Wyceny na końcowym etapie przedstawiane są na posiedzeniu Rady do spraw taryfikacji, w której skład wchodzą eksperci z dziedziny ochrony zdrowia. Po wydaniu pozytywnego stanowiska Rady do spraw taryfikacji, raport oraz obwieszczenie publikowane są na stronie agencji. Wyjaśnię Wam krótko, co wchodzi w skład kosztów świadczenia. To połączenie osobodni czy wynagrodzeń i infrastruktury, leków, wyrobów medycznych i procedur. Pokażę Wam to na własnym przykładzie.
Jakiś czas temu trafiłem do szpitala. Źle się poczułem, bolał mnie brzuch, miałem gorączkę. Zrobiono kilka badań. Okazało się, że to zapalenie wyrostka robaczkowego. Przeszedłem operację. A dziś jest super dzień, bo dostaję wypis. Każde z badań oraz czynności medycznych, które przeszedłem, wpisują się w koszt świadczeń.
Witamy w A O T M I T. Tak właśnie pracownicy pracują każdego dnia. Co to za dźwięk? To zlecenie z Ministerstwa Zdrowia. Szybka organizacja i już grupa pracowników prowadzi prace koncepcyjne. Po pracach koncepcyjnych pracownicy A O T M I T wysyłają prośby do szpitali o przekazanie danych kosztowych potrzebnych do obliczenia taryfy. Prośby o przekazanie danych lecą do szpitali. Po wyznaczonym czasie szpitale przesyłają dane kosztowe do agencji. I to jest moment, kiedy rozpoczyna się szczegółowa praca analityczna. W trakcie prac pracownicy weryfikują i analizują przekazane dane, konsultują w grupach możliwe sposoby liczenia, w razie potrzeby dzwonią do ekspertów. Tak właśnie wygląda efekt, czyli taryfa. Jeśli mowa o ekspertach, to poproszę jednego z nich o głos.
Doba hotelowa w szpitalu zwana jest osobodniem. Na cenę doby hotelowej składają się między innymi prąd, gaz i woda oraz inne elementy związane z utrzymaniem pomieszczeń i sprzętu. Nie możemy zapominać o najważniejszym elemencie, jakim jest personel i jego wynagrodzenie. Koszty wynagrodzeń obejmują pracę lekarza, pielęgniarki i wszystkich innych osób pracujących na oddziale. Wszystkie te koszty określane są jako koszty stałe taryfy. Do kosztów zmiennych natomiast zaliczamy koszty zużytych leków, które pacjent otrzymał przez cały pobyt w szpitalu. Podobnie jest w przypadku wykorzystanych przy pacjencie wyrobów medycznych, poczynając od bandaży i strzykawek, na kosztownych protezach kończąc. Liczymy również ich koszt. Ostatnim rodzajem kosztów zmiennych są koszty procedur wykonywanych u pacjenta podczas jego pobytu w szpitalu, czyli na przykład procedur diagnostycznych, takich jak badania krwi i moczu, rentgeny lub tomografie komputerowe. W niektórych przypadkach niezbędne jest wykonanie zabiegu lub operacji, czyli tak zwanej procedury zabiegowej. Jak wszyscy dobrze wiemy, ceny usług i produktów zmieniają się w czasie. Tworząc taryfę, mamy na uwadze zmieniające się koszty. Z tego względu wypracowaliśmy mechanizm, który pozwala zabezpieczyć pokrycie ich wzrostu, czyli tak zwany mnożnik zmian wielkości kosztów. I tak powstaje taryfa.
Po wyliczeniach następuje przekazanie materiałów na posiedzenie Rady do Spraw Taryfikacji. Rada ta pełni funkcję opiniodawczo-doradczą. Do zadań Rady należą opiniowanie planu oraz metodyki świadczeń, prowadzenie konsultacji w sprawie taryfy oraz wydawanie stanowisk w sprawie ustalenia taryfy świadczeń. Na koniec prezes wydaje decyzję o obwieszczeniu, w którym znajdują się nowe taryfy. I w ten sposób N F Z, stosując wyliczoną taryfę, płaci szpitalom za wykonane usługi.